Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zagramy sobie na mapce na Mołotowy. Jest ze mną y, Pompa Team, siemano.
Elo.
Siema.
Dobra, jak zwykle połowa osób nie chciała się przywitać.
Cześć. <laughs> Kurwa, ale przedstawił.
E, jest oczywiście ze mną Miszczu, Graczol, Natural i Pevor.
No witam.
No, super.
No, no cześć, no cześć, no
No,
E, w
cześć, ciastko.
cześć.
drużynie Pevora jest jedna osoba oczywiście mniej, żeby było jakieś ułatwienie.
Elo, elo.
Bo on już jest spalony, także jest nieśmiertelny.
I...
<laughs> To było śmieszne, to było śmieszne.
<laughs> Dokładnie. Dobra, to weź tam Pevor, zrestartuj.
Patrzcie na nasze pingi. U mnie w teamie.
Nie wiem, ja nie mogę nawet.
No ja specjalnie tak musiałem.
Jeden, no. Jakiś kontrast musi być.
Dobra, restart, jedziemy.
Elo.
Nie tylko kontrast jako kolor skóry, nie? Pozdro.
No, rasista.
Nie mogę rzucić znowu.
No.
Też nie.
Tutaj na początku jest tak, że nie da się rzucić tego mołotowa przez chwilę. Halo, co się dzieje?
Kurwa, na kosy runda pierwsza.
<laughs> Pierwsza.
Jak nas to zamiecie?
Dobra, można już.
O, mogę, dobra.
Dobra.
Jedziemy.
Dobra.
Ej, bijemy się tylko na połówce, czy potem można przechodzić?
Mistrza spany, szybko mistrza spany.
Nie wiem, w sumie można chyba.
Można, świetnie będzie.
Mistrza spany pierwszy.
Ej, palę się trochę.
Kurde, Natural ma jeden H P, jeden H P. Rzuć go, traf go tym mołotowem to.
Zabij go!
Dobra, ciastko jest ułomny.
No patrz, jaki murzyn perfidny.
<laughs>
<laughs> Nie wierzę.
Nie.
Zabij go, to jest fajny. A miałem jeden H P.
Michał, w tobie nadzieja naszej drużyny.
Dobrze to wykorzystałem.
Ile ma H P gnój?
Michał chyba...
Nie podpowiadać.
Michał chyba ma sto. Nie, nie powiem, nie powiem, bo oni też nie wiedzą.
Michał ma cztery na przykład.
Nie, nie ma. On ma dużo H P.
Jak leci?
O ty kurwa gnoju.
<laughs> Taktycznie.
No i z czterech jeden H P zostało Michałowi przez to.
Jaki, jakiś, jaki śmieć, nie?
Nie, on ma dużo, on ma dużo, mówię ci. siedemdziesiąt teraz będzie miał.
Nie mogę!
<laughs>
<laughs>
Chuja.
Dobrze.
O, dobrze, Michał, dobrze.
Dostał, nie, siedem życia. <laughs> Bieg za mną z nożem.
<laughs> Kuta mi rzucał pod giry.
Ej, lipa trochę, że ten.
Tam jesteś lipa.
No ktoś już może rzucać, a my nie możemy.
Ja nie mogę jeszcze rzucać. Ja nie mogę.
Patrz, jakie oszukane.
Ja też nie mogę.
No, no, no. Michał może. Wieśniak.
No, no, z kim ja gram, no?
No! Wieśniak mnie
<laughs>
<laughs>
ten! Wieśniak mnie dojechał.
Jaki wieśniak, odpierdol się ode mnie, ja nic, ja cię jeszcze nie...
No spalą mnie, skurwysyny, no.
Wieśniak już w trójkę?
Dobrze. Pieczony peworek.
No.
No nie.
Gdzie on jest?
Pevor z rusztu.
Dobrze.
Pozdro.
Pieczony peworek.
Piątka. No
High
Ale ja nie
piątka.
five.
mogłem rzucać.
High
A no już piątka.
Ej, może na razie jak nie można rzucać molotowami, to tylko na swoich połowach stoimy.
five, high five.
Dobra.
Dobra, niech tak będzie.
Można.
My nie możemy, nie rzucajcie, hamu.
Wali nas to.
My nie możemy nie rzucać.
Ole napierdalają tymi Polakami.
<laughs> Dobrze.
No wiem.
Dobra, już mogę.
Też pewnie mogłeś. Dobra.
Tak od razu skakują tutaj.
Ej, no...
No, gałgany.
Gałgany!
<laughs>
Natural to zawsze miałeś dobre wyzwiska.
Pipę. Nie, kurwa, to jest zjebane.
No
O, Peworek
O nie.
Dobra,
się
nie, no
mi...
zamknął.
serio.
Mistrz naturala już spalił.
Peworek taktycznie się zamknął pod ścianą.
Dobra, to co? Pieczony peworek znowu? Po raz drugi? Go, go zwierzaka.
Kurde, ej.
Nice.
Aj.
Już teraz mam dobrą taktykę.
Dawaj, graczu. Kosy go. Zróbcie pieczonego peworka.
Dobra, lecę już tam.
A, na drugą stronę tylko.
Pa, jak ucieka frajer, nie?
Dobrze.
Boi
<laughs> Jak
Dobrze, on
się, boi się.
ja to ugram.
kończy. Kończy was. No ugrasz, ja wiem.
Nie dam się.
Dawaj, ciastko, kosa w plecy. Pevor za tobą.
<laughs> To tu ugra, ja wiem o tym.
No kurde, no patrz jaki pojedynek.
Dawaj, rzuc, rzucaj mu pod nogi, ja będę go gonił.
O, ciastko, jak ty go dogonisz.
Ile ty?
Dobra, pozdro.
Dobrze.
O!
osiemdziesiąt dwa, no nie.
Ale.
Dobrze, dobrze, Michał.
Cztery trzy razy.
No, easy, easy, easy.
Cztery trzy.
Bo ja mam naturala w teamie.
I co, że
A to co?
No ja mam dobrze.
gorszy? Bo czarny?
<laughs> Bo co, bo jestem czarny?
Jak on ma chyba A B S na ten ogień, tak mi się wydaje. Ze względu na kolor skóry.
<laughs> Rzucił mi pod nogi, nie.
Ja chyba to skoku
Wierzę w te kurwa kutasi.
No nie, no nie wierzę w to, no.
Dobrze, dobrze.
Karambitem to ma łatwiej.
<laughs> Dobra.
Karambitem to ma łatwiej.
Jej, kurwa, w ogień wszedłem. Tam, dobra. Dobra, razy kilka, nie?
Nie.
To ma dziewięćdziesiąt dziewięć H P chyba.
Nie dam się. Ja uciekam.
Nie.
Mistrzu sam siebie spalił, no nieźle.
Jest minus trzydzieści dwa Pewek, nie?
Ode mnie minus jeden, także ciastko wiesz.
Czas, nie no, pewno musi.
A ja, a ja sam już zostałem, tak?
Nie no, Pevor mu najebie.
Kolejny.
No, zajebał mi w łeb tym, nie?
A, easy.
Dlatego ten kutor zawsze jest sam, z, z jakimś warzywem, na przykład z naturalem albo i samo.
<laughs>
<laughs> No halo.
Ktoś tu nie może rzucać. <laughs>
No, lipa.
<laughs> Dobra, dobra.
No nie mogę rzucać. Też nie mogę.
Zobaczymy.
Co za ścierwo.
Nie mogę rzucać nic. Ja mogę już.
No spaliłem się prawie.
To dobrze.
Tak biegnie.
Do ilu gramy w ogóle?
A,
<laughs>
Dobrze.
z kosą wjechał we mnie.
Nie wiem. Ciastko do ilu gramy?
No,
To dawaj.
Pa, dwóch tu biegnie,
nie, możemy do siedmiu gdzieś.
Biegną tak.
co ty nie mówisz nic?
Przecież, no mówię.
Chociaż w sumie to długo trwa, to może do pięciu.
No nie, dawaj!
Dobra, Peworek ojebany.
Dobrze!
O, w plecy naturala!
Natural! Jak wjechali ty!
Jeden miał zero.
Ja miałem siedemnaście.
Ja miałem siedemnaście.
Ale w plecy tak Pevora, nie?
No, Pevor to leszczyk.
Dosłownie tak zrobiłem, nie? Dosłownie tak.
Przecież ja Pevora zabiłem downie.
Tak było.
Ej, no jeszcze nie możemy rzucać, a ten wbiega. No co to jest?
Też nie mogę rzucać.
Dobra, kick, czekaj, M P kick.
<laughs>
Kiknij go, kiknij go.
Łatwo, łatwo, Michał.
Wyjaśnieni. Też nie mogłem, dlatego widzisz, wziąłem sprawę w swoje ręce.
Oszukane.
High five, Michał. O, ja już mogę z wejścia.
Dobra, mi się wydaje, że oni są easy.
No,
No nie mogę rzucić, no.
No Pevor zawsze przecież był easy.
Nie mogę rzucić, no.
Też nie mogę.
<laughs> No kurwa mać. Natural, zabij jednego chociaż.
Natural już jest spalony cały.
No on ma osiem życia, no.
dziewięć H P już.
Z kim ja gram?
<laughs>
Bo jak nie spali, to co zrobi? Skakuje no. Leć go, dojedź go, pewnie,
Ah!
Kurde, ej, Pevor jest minus sześćdziesiąt sześć.
tak.
Natural ma zero.
Leci, leci.
Widzę.
No pa, jak się rzucili na mnie.
Dobrze.
Gnój.
Pe- Pevor ma, Pevor ma low, Pevor ma low.
Gonię, gonię, gonię. Nie będę go gonił, nie?
Dobra, dawajcie pieczonego Pevorka. Michał, rzuć go nożem.
jak ja to tak?
Rzuć go nożem. <laughs>
No te taktyczne, co lecą pół godziny, to jest napra- naprawdę.
Ja uciekam stąd.
No idźcie go zajebać we dwóch.
Ło, ale zarzuciłem zabijasa.
Kurwa nie!
Zabija sobie.
<laughs>
No nie!
O, pod
Dobrze, dobrze.
Pod nogi dostałem.
nogi. Pod nogi.
Ciastko się podkręca z Devolaja.
Pięknie.
<laughs>
Wola, kurwa, jak?
A ty natural jak głupi jesteś, nie?
No sam tak, to, ty to powiedziałeś.
On tylko pizzę kopie z Devolaja.
<laughs> Żebyś kurwa zrozumiał, nie?
To zamiast woleja, to z Devolaja.
Kto tam wylazł? To Pevor czy Natural?
No Pevor, natural nie umie przeskoczyć.
No, w sumie to.
<laughs>
O!
No.
Dobra.
<laughs> Natural to jest...
Zejdź ze mnie!
Zejdź ze mnie, ty chamie!
Natural to jest easy. Easy boosted shit.
A już dobra.
A, i Pevor jest minus siedemdziesiąt cztery, chłopaki. Dawajcie go.
Ping mi spadł, ping mi spadł, chłopak. Gramy teraz.
Ping spadł, ping spadł.
Teraz już gram na poważnie.
Łatwo, łatwo, Pevor tam.
Ciastko, ty jesteś ułomny trochę, nie?
O nie!
Nie! Dobra, weźcie dziadka, weźcie go, chuj.
Ale zjebałem.
Weźcie go.
Dobra, Pevor jebać.
To jest jebany minus.
Ty sam jesteś minus, odpierdol się ode mnie.
Widziałeś, co ty zrobiłeś, człowieku?
No to nie moja wina.
No nie, wcale, kurwa.
<laughs> Ta, samo się kurwa klikło, odpierdol się.
A czego, twojego półmózgu?
Hejterze. Hejtujesz mnie, bo co?
Hejterze.
Klikło.
Gracze taktycznie mi tutaj wejście.
On ma dwadzieścia H P, graczol.
Graczol, porób go.
<laughs> Ja to próbuję przez pół pójść.
Ja tam lekko dam, peworka dam, wyjaśniam.
Tak?
Tak?
Pokazać ci coś?
Ta bany chopa? On tu już leci.
O.
<laughs>
Dobra, sorry. <laughs>
Tak, to jest za murzyniarza.
Dawajcie na noże jak mężczyźni, a nie tam.
No ma więcej życia.
No nie wiem.
No już nie wiem, czy tak ma więcej życia. Michał, bany hop i lecisz do niego.
<laughs>
Łatwo, kurwa. No i co?
Movement Szwecja. Co?
No jak?
Co? <laughs>
Coś zadowolony stoi. Dobra, Michał jebany.
Dobra, halo Michał. Fajnie, fajnie się...
A! Easy.
Ne tam, kurwa.
Fajnie było mieć się w teamie żywego, ale...
<laughs>
No to chodźcie na dikoje, cwaniaki.
A dziękuję.
<laughs>
A mi się wydaje, ta drużyna, która wygra, ma ten. Może rzucać od razu, a ta druga musi czekać.
Nie, ja nie mogę zrobić.
Pa jak przeskoczył! Co to za...
Mówię ci, oni od razu tutaj ten.
Od razu tutaj.
No le, no rzucajcie, ja ich wpycham do nożyka, wy kurwa.
Hakerzy, bugerzy.
Taktyczki, kurwa.
Bugerzy. <laughs>
No, Pevor ma sześćdziesiąt pięć.
Bugerzy.
No.
Pali się. Nice!
O Boże, czarny jeszcze mnie ten
Jedziemy. Kto został?
Nie, bo mam normalny ping.
od tyłu dojechał.
Miszczu został.
Ja, bo normalny pik, kurwa.
Normalny ping już.
No, he, hercy ma za mało.
No tak.
<laughs>
Oj chuj.
Mam pięćdziesiąt dziewięć herców.
Hehehe.
No
Dobrze, kurwa.
Bo mnie
nie, spalił się,
Pieczony jest.
rozproszył gadaniem, kurwa.
serio.
Jest murzynek jeden. Murzynek dwa zaraz będzie.
Wędzony, kurwa, ziomek. Wiecie czemu czarni nie mają białe dłonie w środku?
Nie.
Bo trzymają się drążka podczas wędzenia.
<laughs> No nie!
No nie! Trzy H P mu zabrałem i chuj.
Nie.
Ej, do pięciu miał być, wygraliśmy.
No właśnie.
Do, do siedmiu.
To co, do ośmiu gramy czy do, do ilu?
Ja wiem.
Do siedmiu.
Nie.
To jedną rundę jeszcze im wpierdolmy i będzie dobrze.
No patrz, biegnie wariat, no.
No tak, no bo to jest kurwa losowe.
Nie mogę rzucić, no.
Kurwa, za zero.
Michał, nie sam, nie sam.
<laughs>
Bo rzucać nie mogłem, ja jestem O D H D. Rzucam jolo, nie?
Ja mam od...
Pan widzieli, to giry rzucają?
Pa jak się spali, patrz jak się spali. No nie, mistrzu, nie,
Ja sam na Pevora nie ugram.
Dobra.
Dobra, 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 murzyna palimy, palimy.
dziesięć życia ma, dziesięć, na lewy. Mistrzu na lewy jest, natural. Na lewy jest.
Ja
Tam jesteś
Na lewo, on ma jeden H P,
jestem na prawo.
nalewka.
gościu.
Palimy, palimy go. Pod nogi, pod nogi mu.
Murzyn to ugra.
No, na pewno, kurwa.
Pa go goni.
Sam się zjarał.
O nie, ciastko, ty cymbale jebany!
<laughs> Ciastko go spalił.
Ile ma ten murzyn?
Nie wiem.
A to, to jest zacięty pojedynek raków, nie?
Zadajesz coś naturalowi graczom?
Nic. Ja za zero, nawet Pevorowi nie zadałem.
To dwa rakodowny zostały.
Graczol za zero.
Dobrze, zjarałeś mu jądro.
Ja go spa...
Tą czarną knagę.
<laughs>
Pana teraz go odciął i chuj se pali ciastka, tylko teraz nie pomyśli, żeby go odcinać.
To trzeba taktycznie tutaj.
Dobra, trzy... Trzy dni później.
O, łatwo, łatwo.
Tam się spa... A nie.
Dobra, więc to było na tyle. Wygraliśmy z Pevorem i z Naturalem. Yy, kanał chłopaków macie w opisie. Yy, zachęcam do subskrybowania. Mój też możecie subskrybować i to było na tyle. Cześć chłopako. Chłopako.
Elo. Chłopako, chłopako.
<laughs> Cześć chłopako, cześć chłopaki.
Cześć, chłopak.
Siema.